Jaka piękna.
Mimi.
Jeszcze druga.
Jeszcze druga.
Mhm. Oko.
Mamo, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę.
To Mimi.
Tak.
Buje.
Mhm. A uszy?
Usi.
Tak.
Usi.
Pięknie.
I już.
A nosek?
Nosek. Nosek się nie.
Nie?
Gotowe.
Już gotowe? Mhm. A teraz? Co to jest?
O, tu druga Mimi.
Druga Minnie? Trzecia chyba.
Mimi. Buja.
Mhm.